Zgadniesz, jaką sobie kupiłam torebkę na F.
Furla?
Nie.
Fioletowa?
Nie.
To nie wiem, poddaję się.
W kratkę.
No wspaniale.
Pakuję walizę, Asie, Basie i Elizę. Miksuję jak DJ, czarne, białe, egzotyczne. Chcę je wszystkie tankować jak dieslem. Ustawiają się w kolejce z Polski aż po Amerykę.
Boże, jak ja nienawidzę ludzi.
Ale to ty dzwonisz. Bye. Bitch, please, nikt nie prosi cię o radę. Chcę żyć po swojemu, ja to wiem.
Żaneta to kurwa jebać Żanetę. Mhm.
Pamiętasz, jak kiedyś powiedziałam, że...
Idziesz do mnie lekkim krokiem na bucie systemem. Wiem, że fajne cycki mam i włosy, kurwa ładną cerę. Kumpel od wizażu wiadomo musi być gejem, bo gdyby był hetero, chciałby zbadać fiutem teren.
Tylko wysyłają jakieś jęki, tylko o, o, o.
Siemano kucury, siemano bambury, siemano koty, sztosy, kabanosy. Barber wleciał, fryzura fresh, broda fresh, kreseczka siedzi, bam. Wszystko siedzi, fryzura siedzi, $1 000 000.
Pozdrawiam. Shit!
Mi na chuju śmigło, jakby była samolotem. One piszą mi na DM, bo jestem jebanym kotem. Ustawiają się w kolejce jak na rozdawaniu plotek. Swój chłop coś tam o mnie gada, a ja wbijam w to jak młotek.
No i następny. Kurwa.
Jak niebo piękna, nosiłem ją na rękach, a potem chciała piekła, które podzieli z nim. Sypała grama, gdy tylko mnie widziała, potem robiła drama, tak jak za starych dni.
<laughs> Niezły tyłeczek masz. O!
Ej. Wstałem jak co dzień rano i się okazało, że świat pojebało.
Ty nic kurwa nie rozumiesz. Nic. Zresztą chuj, brak słów. Gratuluję! No ja gratuluję! Gratuluję! Ja pierdolę, no.